Święty biskup Józef Sebastian Pelczar. Owoce modlitwy. Modlitwa jest sprawą niewymownej ceny i godności. Jeżeli bowiem ludzie za wielki poczytują sobie zaszczyt, gdy mogą rozmawiać z książętami tej ziemi, jakąż dopiero jest chwałą rozmawiać z Królem Królów i Panem Panujących. Zaiste, stać przed Bogiem i składać Mu ofiarę uwielbienia jest to naśladować aniołów lub tych starców niebieskich, co rzucają swe korony przed stolicą Baranka. Słusznie też powiedział święty Alfons Rodrycjusz: ile razy oddajemy się modlitwie, mamy wokół siebie aniołów, sprawujemy urząd aniołów i ćwiczymy się w tym, co przez całą wieczność będziemy robić. Błogosławione są również owoce modlitwy. Modlitwa zjednywa duszy obfitą zasługę, bo zawiera w sobie akty wielu cnót, jak wiary, ufności, pokory, miłości, żalu i umartwienia. Modlitwa zapewnia duszy światło i mądrość, bo jej odkrywa tajniki Boże i wyostrza jej wzrok do ich poznania. Więcej daje światła Bożego jedna godzina dobrej modlitwy niż cały dzień żmudnego dociekania. Co więcej, nieraz Bóg daje pokornej duszy modl- na modlitwie więcej mądrości nadprzyrodzonej, niż mogłaby nabyć w ciągu dziesięciu lat nauki. Nic też dziwnego, że ludzie zamiłowani w modlitwie, a przy tym pokorni, dochodzą do głębszego poznania rzeczy Bożych. Wszak wielcy mędrcy Kościoła, jak święty Augustyn, święty Tomasz Anielski, święty Bonawentura, święty Bernard i tym podobni, sami wyznawali, iż głównie z rozmyślania czerpali swą mądrość. Czytamy, że często kładli zawikłane zadania u stóp Najświętszej Panny lub przed Najświętszym Sakramentem, więcej ufając pomocy Bożej niżeli bystrości swojego rozumu. I ty czyń podobnie. Modlitwa daje duszy ulgę, bo ją wyrywa spośród cierpień i nędzy, które ją otaczają, a podnosi do Boga, źródła wszelkiej pociechy. Dlatego też apostoł wzywa: spotkało kogoś z was nieszczęście? Niech się modli. Kiedy pogański cesarz Marek Aureliusz walczył z Markomanami, zaszedł z wojskiem w okolicę górzystą, gdzie nie było żadnego źródła. Słońce piekło z góry, wewnątrz zaś paliło pragnienie. Daremnie wzywali poganie swoich bogów, niebo było głuche. Wówczas legia chrześcijańska, tebańską zwana, rzuciła się na kolana, śląc do Boga gorącą modlitwę.
Nagle wypływa chmura na niebie, a spadający deszcz poi żołnierzy i konie. Podobnie dzieje się i w duszy wysuszonej troską lub pokusą. Niech tylko uda się na modlitwę, wnet otwiera nie- się niebo i spuszcza deszcz pociechy, który łagodzi upał wewnętrzny i napełnia duszę świętym pokojem. Zaprawdę dziwną słodycz ma modlitwa, bo gorycz cierpienia w niej niknie lub przynajmniej zmniejsza się. Czuli ją święci, stąd jeden z nich, święty Filip Nereusz, nie mogąc w małym sercu pomieścić tyle pociech, wołał: Dosyć już, Panie, dosyć, proszę wstrzymaj nieco strumień Twoich słodyczy. Oddal się ode mnie, Panie, oddal się, bom jest człowiek śmiertelny, a więc znieść nie mogę tak obfitych Twoich pociech. Modlitwa daje duszy hart i siłę, także dusza ufna w pomoc Bożą porywa się nawet na rzeczy trudne, a wśród prac lub walk i cierpień nie upada. Stąd słusznie nazwano modlitwę krzepiącym balsamem i bronią duchową, bo modlitwa przyzywa samego Boga na pomoc. Dusza modląca się jest silniejsza niż cały świat, silniejsza niż piekło. Przeciwnie, dusza zaniedbująca modlitwę staje się podobna do paralityka leżącego bezwładnie. Modlitwa podnosi wreszcie duszę ku niebu i łączy ją, przynajmniej na chwilę, z Bogiem. Stąd przyrównano ją do wozu ognistego, unoszącego Eliasza do nieba i do drabiny Jakubowej, po której ludzie jako ziemscy aniołowie wstępują do Boga. Ona to, jak mówi święty Jan Chryzostom, człowieka ziemskiego czyni niebieskim. Ona też użyźnia prace apostolskie dla Boga i dusz, o czym wymownie świadczą tacy misjonarze jak święty Franciszek Ksawery, święty Alfons Liguori i inni. Taka jest cena modlitwy. Cóż więc dziwnego, że święta Teresa pragnęła wstąpić na wysoką górę i wołać głosem rozlegającym się aż do krańców świata. Ludzie, jeżeli chcecie się zbawić, jeżeli chcecie być doskonali, módlcie się, módlcie się. Cenne są owoce modlitwy, lecz nie każda modlitwa rodzi te owoce, co i sam apostoł potwierdza. Modlicie się, nie, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie. Lekceważenie grzechów, choćby powszednich, hołdowanie miłości własnej i złym pragnieniom serca, nieuporządkowane przywiązanie się do stworzeń, rozproszenie i lenistwo ducha, brak żywej wiary, ufności i pokory – oto są przeszkody, które wstrzymują lub osłabiają skuteczność modlitwy, tak jak gęsta mgła zasłania blask słońca.